Reklama Digital Out of Home jest to wszechobecna forma reklamy cyfrowej opartej o nośniki zlokalizowane w przestrzeni miejskiej, która z jednej strony w znacznie większym stopniu przyciąga uwagę niż tradycyjne formy drukowane, a z drugiej strony oferuje możliwości znane z filmów science fiction łączenia z dowolnymi bazami danych i wchodzenia w interakcję z konsumentem znajdującym się po drugiej stronie ekranu. Nasz profil reklamowy nosimy tak naprawdę we własnych kieszeniach. Nasz telefon komórkowy to skarbnica wiedzy o tym, gdzie przebywamy, jakie mamy zainteresowania, czy planujemy dziecko, jakie jesteśmy nawet orientacji seksualnej. To wszystko może być przekładane na przekaz reklamowy, w ramach którego główną rolę pełni ekran. Ekran będący takimi drzwiami przyjmującymi dane, dobierającymi odpowiednią reklamę, dzięki której możemy trafić do konsumenta z przekazem reklamowym, który przełoży się na jego zakup. Przede wszystkim Digital Out of Home jest bardzo elastycznym medium. Możemy je łączyć z dowolnymi bazami danych, z nowymi urządzeniami. Jeżeli mogę wymienić chociażby technologię beaconów. To jest technologia, która w tym momencie coraz bardziej szerzej jest stosowana w retailu. Polega ona na instalowaniu przy półkach z produktami urządzenia, które skanuje użytkowników aplikacji mobilnych w pobliżu danej półki. Jeżeli będziemy w danym momencie w sklepie, będziemy przechodzić obok takiej półki, nasz telefon komórkowy zareaguje, zainteresuje nas danym produktem, a jednocześnie tą samą reklamę zobaczymy na przypółkowym ekranie. To jest jeden z przykładów. Mocno rozwijają się rozwiązania oparte o deep learning i o AI, czyli technologia rozpoznawania obrazu. W tym momencie te ekrany są w stanie rozpoznawać płeć, wiek, to czy mamy zarost, to czy się uśmiechamy i przekładać to na przekaz reklamowy adekwatny do naszej płci czy naszego nastroju. Więc ciężko tak naprawdę wymienić jedną, bo Digital Out of Home jest bardzo elastyczne. Wszystko, co się pojawia w obrębie nowinek technologicznych, bardzo często jest możliwe do połączenia. Czy mówimy o technologii RFID, czy mówimy o płatnościach zbliżeniowych, to wszystko jest zintegrowane w ramach coraz bardziej angażujących rozwiązań możliwych do przełożenia na rynku reklamowym. Przyszłość prawdopodobnie to jest jeszcze większe pogłębienie tego poziomu rozpoznawania nas i naszych potrzeb, być może wykrywanie emocji, być może wykrywanie naszych przyszłych celów zakupowych i przełożenie tego na coś, co dopiero rodzi się w naszych głowach. Czegoś, co jest jeszcze nieuświadomione, a ekrany i dzięki algorytmom, które będą do nich zaprzęgnięte, będą to wiedzieć po prostu z wyprzedzeniem, zanim my tak naprawdę sobie to jeszcze uświadomimy w głowie.